Terytorialsi, wsparcie i obrona. To misja, to pasja, to wielka przygoda. Jest słuszna idea, słuszna potrzeba i ty możesz dać coś od siebie w tych szeregach. Zawsze gotowi i zawsze blisko.
dwudziestego szóstego lutego na dzierżoniowskim rynku odbyła się uroczystość złożenia przysięgi przez stu dwudziestu nowych żołnierzy, którzy wstąpili do szesnastej Dolnośląskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Wśród nich było dwadzieścia jeden kobiet oraz ciekawe osobistości, takie jak raper Bosski Roman z Krakowa.
Jest luty, a ja zostałem żołnierzem na stare lata. <laughs>
Wojska Obrony Terytorialnej stworzone były po to, żeby wspierać lokalne społeczności. Stworzone są tylko i wyłącznie z ochotników, ludzi, którzy uważają i podejmują decyzję, że jest potrzeba szkolenia się po to, żeby samemu umieć sobie poradzić w sytuacji zagrożenia. W trakcie roku w szesnastej Dolnośląskiej Brygadzie zaplanowaliśmy kilka szkoleń takich podstawowych, które kończą się przysięgą wojskową. Należy tutaj też zaznaczyć, że samo złożenie przysięgi wojskowej po szkoleniu podstawowym, tym szesnastodniowym, to nie jest już koniec procesu kształcenia, szkolenia żołnierza, a właściwie to jest jego początek. Taki pełny rytm szkoleniowy, pełny okres szkoleniowy składa się z trzech rocznych etapów szkolenia, czyli tak naprawdę po trzech latach dopiero możemy powiedzieć, że wyszkoliliśmy na wysokim poziomie żołnierza, który będzie mógł realizować wszystkie nakładane na brygadę zadania.
Dla mnie to już jest osiemnasta przysięga na Dolnym Śląsku, którą organizujemy. Jak zawsze jest to, są nerwy, ale też jest wielka radość. Radość, że kolejni ochotnicy wstąpili do naszej brygady, że tak naprawdę ta nasza praca, ta nasza promocja służby, ten nasz wysiłek nie idzie na darmo. Mamy w swoich szeregach ratowników medycznych, którzy jak najbardziej są bardzo pożądani w służbach mundurowych, ponieważ mamy to na uwadze, że ratownictwo jest bardzo pożądane na polu walki. Mamy w, swoim, w swoich szeregach pielęgniarki, ale mamy też i uczniów, mamy piekarzy, kucharzy, mamy nauczycielki, nauczycieli. Tak naprawdę cały przekrój społeczeństwa. Dzisiaj naszym jednym z ochotników jest raper, twórca hymnu terytorialsów, z czego jesteśmy bardzo dumni.
Przez dowództwo WOT-u, które wspierałem moją muzyką od początku istnienia, byłem wielokrotnie zachęcany, proszony, lobbowany, żeby wstąpić. Zazwyczaj ten brak czasu, jeszcze pogodzenie tego z życiem rodzinnym było taką przeszkodą. Natomiast teraz pojawiła się okazja, bardzo fajny kontakt, bardzo, bardzo świetne relacje łączą mnie z szesnastą Dolnośląską Brygadą Obrony Terytorialnej i tu zobligowałem się przy ostatnim koncercie, jaki grałem we Wrocławiu na święcie WOT-u, że jak tylko będę miał chwilę, to wstępuję. No i pojawiła się taka chwila, jest luty, a ja zostałem żołnierzem na stare lata.
Gryf to obrońca pałacyku Michla. Gryf, chylę czoła za naukę życia. Gryf, dzięki ci, że jesteś z nami dzisiaj. Cześć i chwała bohaterom, wiwat, polska elita.